Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i wydaje mi się, że dzisiejsze popołudnie i wieczór spora część widzów spędza w romantycznej atmosferze w towarzystwie wybranki lub wybranka serca. Albo jeżeli to niemożliwe, to zapewne oglądając jakąś romantyczną komedię z ulubionymi aktorami. Atmosferę zapewne wzbogaci kolacja z daniami adekwatnymi do okoliczności. A jakie to mogą być dania? Nie byłbym oczywiście sobą, gdybym tego nie sprawdził i śpieszę podzielić się z Państwem informacjami, jakie udało mi się zdobyć. Za najbardziej romantyczny uważany jest bowiem posiłek, który wydaje się być nie tylko oczywisty, ale i dostępny dla każdego. Są nim bowiem truskawki popijane winem. Z jednej strony prostota tego rozwiązania jest zaskakująca, ale gdyby się głębiej nad tym zastanowić, to wybór ten jest w zasadzie oczywisty. Gdybyśmy jednak bardziej zgłodnieli, to warto tutaj się już bardziej, a przede wszystkim wcześniej przygotować. Na kolejnych miejscach najbardziej romantycznych potraw są bowiem ostrygi oraz homary. Oba te składniki zdecydowanie szanowane przez miłośników wykwintnej kuchni, myślę, że w Polsce jednak nie mają wielu miłośników. I to nie tylko ze względu na problemy z dostępnością, czy nie ma co ukrywać także i ceną. Kolejna jednak pozycja należy już do tych, które lepiej wpisują się w nasze preferencje kulinarne i stanowi ona połączenie tradycji i wyszukanego stylu. Posiłkiem tym są miniaturowe pierożki tortellini z serem ricotta oraz masłem truflowym. Wspomniane masło stanowi tu jedyny mniej popularny składnik, ale w przeciwieństwie do samych trufli nie powinno być problemu z jego zdobyciem w popularnych sklepach. Danie to w dodatku nie jest trudne w przyrządzaniu, więc nawet niezbyt wprawiony kucharz powinien sobie doskonale poradzić. Jeżeli wspomnianej ricotty kupimy nieco więcej, możemy pokusić się o przyrządzenie jednego z hitów walentynkowych kart menu najlepszych światowych restauracji. Przyrządzić możemy bowiem naleśniki ze wspomnianym serem. Ale oczywiście nie takie sobie zwykłe naleśniki, bo chyba tylko ciasto jest w nich zwyczajne. Nadzienie z sera wzbogacić bowiem należy orzechami, skórką z cytryny i cynamonem. Ale co najważniejsze, dodany powinien zostać magiczny składnik pod postacią wody różanej. Wspomniana woda wykorzystana powinna być jeszcze podczas przypiekania nadzianych już naleśników, a podczas tego przypiekania polewane powinny one być także miodem.
Tak przygotowane danie aż prosi się, żeby podać obsypane płatkami jadalnych kwiatów. Nie da się już chyba wymyśleć bardziej romantycznego posiłku. Pozostaje więc jeszcze deser, na który przygotować możemy kanapki z babki z kremem z śmietany ubitej z białą czekoladą, plasterkiem gruszki i ziarnkami granatu. Gruszkę należy wcześniej ugotować, ale to już tylko szczegół nie mający znaczenia, bo jakby nam to danie nie wyszło, to zgodnie z powiedzeniem przez żołądek do serca, po takim posiłku mamy już zagwarantowaną dozgonną miłość naszego towarzysza przy stole. Mi pozostaje więc tylko życzyć Państwu romantycznego wieczoru i zachęcić do zapoznania się z najnowszą ofertą Dino, w którym to sklepie możemy się jutro spotkać i opowiecie mi Państwo, jak wypadła walentynkowa kolacja. No chyba że pozostanie to ścisłym sekretem osób biorących w niej udział. Udanego świętowania i do zobaczenia!